A więc, o, hej, to było głośne. A więc nagrałem voiceover, bo zapomniałem włączyć mikrofon, bo jestem genialny. Więc jest sobie ten youtuber, thebigrola, polecam, kanał w opisie. I trochę mu zaspamiłem czat, jak pięknie widać na załączonym obrazku, jakby to mój wierny profesor powiedział. I zapytałem się go o collab. I no, nie dostałem mu dokładnej odpowiedzi. Więc zrobię ten collab siłą własną, robiąc mu donate'a. Okej, więc donate powinien zaraz przejść, lada chwila. I to będzie jebana porażka. Ale poświęcenia się robi. Żeby dla kontentu, dla ludzi, dla mojego wiernego kanału i dla danego fanbase'u.
Ready to.
Więc no. Any second now. O, o Jezus Maria, to jest głośne.
Ja
Boże święty. Okej.
Jezus Maria.
<laughs> Anyway. <laughs> Więc no.
Animaated mniej niż 333. 5 złotych. Daddy Bigroll, zrob ze mną collab pla, potrzebuję na wyżywienie rodziny, to są ostatnie moje pieniądze, jakie mam.
Wyzwienie. Okej.
Okej, będzie ten kolor.
Więc no.
Jezus Maria, się przestraszyłem.
Tym akcentem kończymy. Będzie collab za niedługo. Będzie content, będzie content!